W tym szczególnym czasie, kiedy pandemia opanowała cały świat, a przyszedł czas Bożego Narodzenia i Nowego Roku, chcielibyśmy złożyć życzenia wszystkim mieszkańcom miasta i gminy Jutrosin. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, a także powrotu do normalności.
Elevated from the rain. Oh, be the mystery, my love. Oh, next to you I might find harmony in my mind.
My, strażacy, postaramy się zrobić wszystko, aby pomóc wam wszystkim. Jednocześnie życzymy, abyście nigdy nie musieli korzystać z naszej pomocy, a czerwony samochód oglądali z okazji świąt, pokazów czy ćwiczeń. A więc wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Życzy jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Jutrosinie.